Tu zbuduj napięcie, cyk. I teraz wyprostuj. O, o i utrzymuj, utrzymuj napięcie. Utrzymuj. I cztery, trzy, dwa, jeden, luz, tak? Do góry staraj się wszystko. Iść. cztery, trzy, dwa, jeden, luz. Użyjemy sobie tak zwanych klasterów, czyli wykonuję jedno powtórzenie, odpoczywam chwilę, dopiero wykonuję drugie powtórzenie, ale zrobimy sobie te klastery na takiej zasadzie, że jedna noga, druga noga, dziesięć sekund przerwy i znowu będziemy tak budować, żeby wykonać określoną ilość powtórzeń, cztery, ale żeby jak największa ilość energii była dostępna przez te e, powtórzenia wszelkie, bo jak będziemy robić cztery pod rząd, no to ta energia pomiędzy pierwszym a ostatnim będzie...
Zbyt dużo.
Teraz tak. Tu układam sobie tak safety bara, żeby trzymał mi się na barach. Łapię się zapiny tak, żeby troszeczkę odciążyć. Teraz buduję tą pozycję, którą mieliśmy przed chwilą, troszeczkę nawet ta noga z tyłu może być dalej. Ustawiam stopę z przodu na palce, lekko, nie bardzo wysoko, delikatnie pięta jest uniesiona. Staram się przenieść obciążenie tak, żeby kolano przekroczyło stopę i obniżyć pozycję. I z tego tu delikatnie kontrolując pozycję poprzez łapanie się na pinach trzymamy. Po określonej ilości czasu, której nie pamiętam, jest wyprost, zmiana i dopiero tu. cztery sekundy. cztery czy sześć? Bo już nie pamiętam. sześć sekund trzymasz. Trochę...
Schodzić?
Tak, zejdź. Trochę dalej noga z tyłu jeszcze, śmiało. O właśnie, o i to jest ta pozycja i trzymasz. Trzymasz, to jest ta pozycja i trzymasz. Trzymasz. I trzymam, trzymam i trzymasz. I teraz tutaj niekoniecznie całkiem wyprostowana, lekko może być na lekkim zgięciu.
Mhm.
Druga noga w powietrzu i tak naprawdę tylko trzymam. Nie staram się być za wysoko, bo dociążę odcinek lędźwiowy. Staram się być w jednej linii, tak żeby był mocny brzuch, mniej było tej presji na odcinek lędźwiowy i tylko trzymam, zapierając się tą prawą piętą o poduszkę.
Więc teraz przechodzimy do części wytrzymałościowej, tak jakby, połączonej z górą ciała.
Tak. Tak. Łódkę? Wiesz, jaką to ma nazwę od dzisiaj?
Co? To?
No.
Ja to nazwałem wioślarz.
Łódka.
Łódka.
Gała do mnie.
Masz tą łódkę?
Ga dasz mi łódkę?
Aha.
Łap sobie tempo. Nie na maksa.
Luz. O, i trzymam. Tak, tu ściągnięta łopatka. Tak, trzymam.
I ja, ja będę grał.
A, kurwa. Ciężko?
Ręce odpadają. I... Kurde. Siłowni skurcz mnie złapał w barku. Dzięki jeszcze raz za trening, znaczy jeszcze raz. Podziękowania za ostatni i ten dzisiejszy. I na koniec jeszcze porozmawiajmy sobie w sumie o tym, co robiliśmy, dlaczego to robiliśmy, jakie też masz wnioski odnośnie tego, jak powinienem pracować motorycznie właśnie względem tej kontuzji, bo powiem Ci, że czuję się dużo bardziej stabilnie. Czuję, że też popracowałem na końcu fajnie wytrzymałościowo, więc gdzieś ten aspekt fizyczny też na pewno pójdzie do góry, czy się utrzyma, a to jest dla mnie klucz tak naprawdę tego wszystkiego. I na pewno czuję przy tej izometrii właśnie to, o czym mówiliśmy na samym początku, że nie ma tego takiego ruchu, wiesz, że jak schodzę w przysiadzie na przykład w ćwiczeniu wielostawowym, to nie porusza mi się ta panewka w żadną stronę, tylko jest ustabilizowanie pozycji i generowanie tej siły, e, przepychając ten martwy punkt.
Próbujemy dostosować te środki tak, aby mimo tego urazu nie podrażniać go, a więc nie, nie psuć bardziej, ale też żeby wykorzystać ten czas i no, coś zrobić na plus. Przyszła z pomocą izometria, sprawdzamy tak naprawdę, jak też będzie Alan reagował, jak będzie dobrze, będziemy gdzieś szli w tą stronę, a więc na bieżąco też obserwujemy, obserwuję jak, jak, jak to wygląda. Ta praca w izometrii wiąże się z tym, że ta praca mechaniczna, jeżeli chodzi o stawy, jest praktycznie zerowa, ponieważ ustawiamy pewien kąt i staramy się utrzymać tą pozycję i dzięki temu po pierwsze pracujemy pod czasem pod napięciem, a więc te mięśnie pracują, wykonują pracę, choć odległość pomiędzy przyczepami się nie zmniejsza, więc ten mięsień ani się nie rozciąga, ani się kurczy, cały czas jest napięty. Staramy się mimo tego, tej sytuacji po pierwsze wpłynąć na ogólną taką sprawność, żeby ten performance mimo wszystko szedł do góry, a więc żeby też nie było takiej sytuacji, gdzie dajmy na to Alan przed kontuzją biegał z jakąś tam prędkością, biegał jakiś tam odcinek w jakimś tam czasie i żeby to drastycznie jakoś spadło. Staramy się też, żeby, nie powiem, żeby wyszło jeszcze wyżej, bo to może być trudne do zrealizowania, ale żeby na pewno nie spadło. No i też zobaczymy tak naprawdę po całym tym okresie, po tym, co powie lekarz, jakie będą dalsze działania, jak wróci do normalnego funkcjonowania, do normalnych treningów. Na pewno ja mam taką myśl, żebyśmy zrobili sobie testy, no i sprawdzili te wyniki, w którą stronę poszło, czy poszło w dół, czy poszło w górę, czy się utrzymało.
Wydaje się, że osoby, które wracają po kontuzji i chcą sobie wprowadzić jakąś stawkę motoryczną przed treningiem piłkarskim indywidualnym, to właśnie fajnie jest podziałać w izometrii. Nie wiem, czy każdy będzie miał możliwość, albo w jaki sposób ktoś może sobie odwzorować mniej więcej te ruchy w izometrii na boisku przed treningiem piłkarskim. I czy wydaje Ci się, że, że to jest dobry, dobra koncepcja na wykorzystanie przy powrocie po, po kontuzji, po rehabilitacji?
A czyli Yy... Na pewno, choć dalej jakby nie ma takiego złotego środka. Tutaj trzeba patrzeć na każdego indywidualnie i każdy jakby ma inne potrzeby. U każdego też te środki będą inne. Jeżeli chodzi o tą izometrię, ona jest dosyć taka plastyczna pod tym względem, że Często wystarczy tylko linka, wystarczy ręcznik, tak jak rozpisywałem plany zawodnikom chociażby podczas lockdownu, gdzie nie mieli do dyspozycji za bardzo oporu zewnętrznego i ta izometria była złotym środkiem, ponieważ utrzymując pewną pozycję, zapierając się o ręcznik, przepychali tak ten martwy punkt. Dzięki temu ten performance nie poszedł w dół, a nawet powiem szczerze, że poszedł w górę i w kontraście z różnymi skokami to dało naprawdę fajne efekty. Nie za dużo miejsca, nie za dużo sprzętu potrzebne tak naprawdę właśnie przed treningiem to może być jako takie podbicie potencjału, a więc zwiększenie tego potencjału.
I prewencja chyba też, nie?
No też, też na pewno. I dalej, to jest wszystko kwestia zaplanowania, nie?
No rozumiem.
Bo są różne środki i one nie są zero-jedynkowe. Nie możemy też powiedzieć, że wiesz, weź to i, i to będzie działać.
Ale jest to jakieś dobre rozwiązanie właśnie to, tak jak ty powiedziałeś, na przykład w lockdownie, nie? Czyli po prostu działamy z tym, co mamy, a nie, że nie robimy nic, bo, bo, bo się nie da, nie?
Tak. Bo nie mamy środków, tak, tak.
Także to jest naprawdę fajne.
Jak możemy, no to, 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 to tak. I też jakby ta izometria, jak nie mamy chociażby, to też jest taki temat do pociągnięcia, nie mamy możliwości oporu zewnętrznego dość sporego, to ta izometria może podziałać jako takie wstępne zmęczenie i wykonując, dajemy na to pracę, nie wiem, wyciskając na, na ławce sto kilogramów, w domu podczas lockdownu nie mamy do dyspozycji tego, żeby, dajmy na to, wyciągnąć tych stu kilogramów, ale mamy, dajmy na to, jakieś hantelki pięć kilogramów, no to jest troszeczkę mało.
Mhm. Mhm.
Możemy zrobić pracę tymi hantelkami długą, czyli no nie wiem, dajmy na to z dwadzieścia powtórzeń, wtedy to obciążenie może się zbliżyć do tej stówy na ławce, ale dalej to jest czasochłonne i tu może też przyjść izometria właśnie, żeby tylko trzymać tą pozycję, żeby przepychać martwy punkt, doprowadzić do takiego wstępnego zmęczenia i później tylko dobić się kilkoma powtórzeniami tym, co mamy, tym obciążeniem niewielkim i to też w sumie działa bardzo podobnie.
Oby nie było już tego problemu i walki z całym lockdownem, tylko niech wszyscy wrócą na siłownię i pracują, można powiedzieć, na najbardziej efektywnym sprzęcie do budowania performance'u. Nie przedłużamy już, wam mieliśmy osiemnaście procent, więc zaraz się pewnie wyłączy kamera.
Trzy już pewnie zostały.
Już trzy zostało, no.
<laughs>
Także dziękuję jeszcze raz, na pewno się zobaczymy w tym całym okresie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli macie jakieś pytanie do Rafała, to możecie pisać do niego na social media albo zostawić pytanie w komentarzu. Postaramy się na przykład na najciekawsze w kolejnym odcinku odpowiedzieć. Wpadajcie właśnie na Football H E S, do Rafała na profil, dzieli się tam wartościowymi treściami w kwestii budowania wytrzym- nie wytrzymałości, tylko motoryki w piłce nożnej. No i w sumie tyle. I zapraszamy też tutaj do H E S Akademii na Wielkopolską siedemdziesiąt dwa H, jeżeli te wszystkie obostrzenia zostaną zdjęte i będzie można już normalnie cieszyć się treningiem na siłowni. Dziękujemy za oglądanie i widzimy się w kolejnym.
Do zobaczenia.
Pozdro.
Jesteśmy po raz trzeci we Wrocławiu w H E S Akademii na treningu. Realizujemy projekt Performance. No i co tam zaplanowaliście, Rafi?
Izometria. Os.
Izometria, czyli generalnie powtarzamy to, co cały czas od samego początku.
No tak, idziemy jakoś tam dalej. Nie będzie to takie samo, takie same rzeczy.
Mhm.
Będą lekkie zmienne, ale to delikatne zmienne będą. W większości dużo rzeczy będzie się powtarzać, no ale realizujemy to, co zaplanowaliśmy tak naprawdę.
No realizujemy to, co sobie zaplanowaliśmy, nie? Żeby zobaczyć.
Nie wymyślamy jakichś tam no, nowych rzeczy.
No, żeby, żeby dobrze, żeby dobrze wyglądało, nie?
Nowych rzeczy, <laughs> tak.
Bo to nie ma dobrze, to nie...
Nie, dobra, dobra, to nie, bo to już było, to nie.
<laughs> No właśnie.
No, gość się łamie, ale dobra. <laughs>
<laughs> To już było. No, także nie wymyślamy nowych rzeczy, idziemy w prosty schemat, który ustaliliśmy i zobaczymy po prostu, jak to zadziała. Tymczasem zapraszam Was do oglądania i w trakcie będziemy po prostu dawać jakieś, czy Rafał będzie mi dawał wskazówki, będziecie mogli z tego czerpać, czy ja będę starał się coś dodatkowo dodać, nie? Także zaczynamy.
Teraz sześć sekund, pchasz. Jesteś gotowy?
Mhm.
Go. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. sześć jumpów, ale reaktywnych, czyli ostatnio było zatrzymanie, teraz chcę cyklicznie, czyli powiesz się na gumie, po prostu hop, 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 hop. W locie spróbuj dać palce na siebie, nie? Czyli odbiłem, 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 żeby ona cały czas pracowała.
Aha.
pięć, cztery. Mniej się wieszam na gumie, tylko pomagam. To skacze po prostu tu.
No, no, no.
A jak się wieszam na niej, to skacze na zasadzie takiej...
Że ona mnie, no wiem, wiem, wiem.
Nie, co nie?
No to wiem, wiem, muszę to dopracować jeszcze, bo nigdy tak nie skakałem.
No, tak się zastanawiałem, co zrobić, jak zabodźcować swój organizm, żeby wykorzystać te wszystkie pozytywy sprintu, biegu z maksymalną prędkością, no ale nie robić tych sprintów, no bo wiadomo, no nie jesteś w stanie, nie?
Mhm. Mhm.
I szczególnie chociażby dla adaptacji naszych, kolokwialnie mówiąc, dwójek, to też jest jedna z lepszych prewencji urazów, właśnie bieganie z dużą prędkością. Polegają na czasie pod napięciem, ale albo gdzieś tak jak opadamy gdzieś w ekscentryce, one są cały czas napięte, yy, absorbują tą energię, nie wiem, jakieś slajdy na ziemi, to też yy, pracujemy w skurczu i rozkurczu, izometrii czasami, że trzymamy pod napięciem, a jak biegniemy z maksymalną prędkością, to jest bardziej tak, że pum, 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 pum. Ten czas kontaktu z podłogą też jest bardzo krótki, te przeciążenia są bardzo duże. pięć, czasami nawet więcej mnożnik jest masy naszego ciała.
Mhm.
pięć razy, nie wiem, waży siedemdziesiąt, a czasami czym wyższa prędkość, tym jest, są większe te przeciążenia. Dlatego też najlepszą metodą na a, prewencję urazów i na szybsze bieganie jest po prostu szybkie bieganie. Edyta Górniak do hymnu.
Górniak?
Edyta Górniak do hymnu. Nie, znaczy ja wiem, kto to jest Edyta Górniak, ale nie, nie, nie słyszałem tego tekstu nigdy.
Bo go wymyśliłem przed chwilą. pięć, cztery, sześć, pięć. Przez sześć sekund ta noga zostaje i tą nogą króciutko, mocno uderzysz. Ok? Ready?
Nie.
Dawaj. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, luz. Czyli zacznij, zacznij bliziutko, zacznij bliziutko. I teraz dawaj. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, luz. Może być krótszy ruch nawet. Taki... Nie mają szans. Będę...
Ale się cieszy, nie?
Ale pa jaki ma agility. Bum. Bum. Mocniej. O. Mają.
Od razu po treningu pojechałem zrobić ten rezonans, o którym mówiłem. Płytka już odebrana. Powiem wam, że jedno z cięższych przeżyć psychicznych, jeżeli chodzi o badania, bo zamykają cię w takiej maszynie, wjeżdżasz tam do środka, musisz cały czas być unieruchomiony, nie możesz się ruszać, więc poczułem się trochę jak zamknięty w trumnie i ciągle jakieś takie dziwne, dziwne dźwięki, a trwało to dwadzieścia minut do, do trzydziestu. No ciężkie przeżycie psychiczne, ale jestem coraz bliżej. Pier-, pierwszego lutego, tak jak mówiłem, wizyta u lekarza z rezonansem i z R T G i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Dużo ogólnie mi ten wyjazd, w sumie nie wyjazd, no bo wyjeżdżałem w celach tego, żeby pracować nad procesem rozwoju sfery motorycznej, ale samo przejeżdżanie z punktu A do punktu B we Wrocławiu o tych godzinach, których akurat miałem przejeżdżać, jest ciężkie i bardzo czasochłonne, więc tak naprawdę jest już chyba godzina szesnasta, ja wracam dopiero do domu i trochę jestem tym zajechany, ale przyjadę, będę montował pierwszy, e, epizod projektu Performance i dodatkowo muszę pokręcić cardio czterdzieści pięć minut, bo dzisiaj nie zrobiliśmy w ogóle, e, nic względem wytrzymałości, bo trochę ten trening tak naprawdę mocno obciąża układ nerwowy dzisiejszy. E, no i Rafał uznał, że bez sensu będzie ta część wytrzymałościowa, taka interwałowa, więc zrobię sobie dzisiaj cardio na rowerku i pewnie pogram w jakąś gierkę w tym czasie, także widzimy się już w domu. Jednak jadę sobie trochę dłużej, bo wyjdzie mi jakoś półtora godziny, fajnie się gra w tą gierkę. E, ogólnie lubię takie gierki, kiedy jest fajny scenariusz, e, fajnie graficznie zrobiona jest ta gra, tak naprawdę już w gry nie grałem, myślę, że z półtora roku, dwa lata. E, ale lubię takie gry, kiedy, e, ty podejmowaniem decyzji wpływasz na dalszy scenariusz tego, co się dzieje. To tak jak w życiu, nie? Czyli jakie decyzje podejmujesz dziś, jutro, tak będzie wyglądało twoje życie w przyszłości. Jeszcze mi zostało Huh, dwadzieścia minut i potem robimy kolację. Z chęcią poznam waszą opinię, czy chcecie oglądać to, co jem. Także pokażę wam dzisiaj moją kolację i możecie zadecydować, czy chcecie. Mam bardzo fajne tortille, które są zrobione ze skrobi z tapioki, mąki kukurydzianej i są po prostu bez glutenu, bo mam bardzo dużo nietolerancji, które wpływają na kondycję mojej skóry. E, bardzo dużo stanów zapalnych mi wyskakuje po glutenie, po laktozie, w sumie też po orzechach. No mnóstwo mam tych nietolerancji. E, do tego będzie szpinak, tuńczyk, musztarda, marchewkę sobie zaraz jedną przekąszę i do tego będzie ser owczy. W Lidlu możecie go znaleźć. Wziąłem sobie takie trzy tortille. No i w sumie tu jest dwieście gram tuńczyka. No i myślę, że z, nie wiem, cztery pięć plastrów tego sera. Nie wiem tu ile dokładnie będzie, jakie to makroskładniki dokładnie wyjdą, ale mocną uwagę poświęcam na to, aby w moich posiłkach było teraz dużo białka. Tych węglowodanów aż tak dużo nie potrzebuję, bo praktycznie w ogóle nie pracuję w takiej formie mocno wytrzymałościowo-interwałowej. No więc ten organizm energię więcej czerpie z tłuszczów, chociaż węglowodany do treningów siłowych też są potrzebne. Ale tu już nie będę Was zanudzał yy, dietetyką, tylko pokażę Wam, jak ten posiłek na końcu z tych wszystkich składników będzie wyglądał. No i tutaj już podgrzewam sobie tortille, wrzuciłem trzy naraz, a nigdy tak nie robiłem, więc będziecie świadkami tego, czy jest sens oszczędzać czas w kuchni, bo zazwyczaj jest tak, że jak ściągam jedną, to już kolejne po tym, jak ta pierwsza po prostu jest zimna, wiecie o co chodzi. E, tutaj tuńczyk, czosnek niedźwiedzi, dałem oliwę z oliwek jeszcze, ocet jabłkowy, tak żeby było trochę kwasowości, bo musztarda jest trochę słodka, tuńczyk jest, można powiedzieć, wytrawny i taka kwasowość fajnie podbija smak tego czosnku niedźwiedziego, jakby to powiedział yy, Makłowicz. No i udało się, mamy już wszystko zrobione, teraz tylko będę to składał i wrzucam na talerz. Którą ściągnąłem, zrobiła się zimna. Szamię to i, i tyle na dzisiaj. Trzymajcie się.